Chciałbym o krótki komentarz poprosić Pana do wczorajszego oświadczenia radnych, które otrzymaliśmy po godzinie czternastej. Nie chciałbym go cytować całego, zacytuję tylko kilka zdań. Radni opozycji z poważaniem podpisani Andrzej Kopeć w imieniu radnych Platformy Obywatelskiej, Grzegorz Peczkis, Adam Sadłowski, Grzegorz Mankiewicz w imieniu radnych klubu S L D, Rafał Olejnik w imieniu klubu radnych niezależnych. Oświadczenie dotyczy oczywiście sesji dwudziestego grudnia, jak i też i wczorajszej. W jakimś sposób tłumaczy, dlaczego radni, nie wiem czy opozycji to dobre słowo, no w każdym razie część radnych nie przyszła na sesję. I teraz z przykrością obserwowaliśmy podczas sesji dwudziestego grudnia działania, które w naszej ocenie mogą świadczyć, że na niektórych radnych wywierane są naciski mające doprowadzić do zmiany ich stanowiska. To jedno zdanie. I kolejne zdanie z dalszej części tekstu. W rzeczywistości prezydent ciągle dąży do osiągnięcia doraźnej większości w pojedynczych głosowaniach, uciekając się do środków, które w naszej ocenie są niezgodne z piastowaniem przez niego tego stanowiska. Dwa zdania, jednym zdaniem komentarza.
Trudno mi się do tego odnieść, bo, bo
Bo zna pan tę treść tego oświadczenia, podejrzewam.
tak, czytałem, tą, czytałem to oświadczenie. Znaczy nie będę się odnosił, bo nie mam do czego. No nie ma takiej opcji, żeby ktokolwiek na sali głosował wbrew swoim przekonaniom, wbrew, wbrew poczuciu swojej misji, obowiązku, więc no, trudno mi się, panie redaktorze, odnieść do tego, co napisali radni. No nie polega to na prawdzie i tyle. Każdy z nas, bo i radni, i prezydent zostali wybrani przez mieszkańców, jest to olbrzymi mandat zaufania i każdego dnia powinniśmy ciężko pracować na rzecz miasta. Ja cały czas podkreślam, że niezależnie od poglądów, jakie mamy, czy jakichś animozji personalnych, bo to się zdarza, jesteśmy tylko ludźmi, dobro miasta ponad wszystkim. I ja, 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 ja tak uważam i staram się tak pracować. Nie będę się odnosił do tego, czy jakieś wpływy, presje na radnych. Dla mnie jest to niemożliwe. Każdy podnosi rękę, głosując za, przeciw, czy wstrzymując się zgodnie ze swoim sumieniem.
Panie prezydencie, nie byłoby żadnych dywagacji, gdyby to było na przykład sesja tak jak wczoraj i by byłoby dwanaście do jedenastu.
Mhm.
Jest statutowa większość i jest okej. Ale radni nie przychodzą na, na sesję. Pana zdaniem to jest obywatelska postawa?
Ja bym, jeżeli miałbym wyrażać swoje odrębne zdanie, będąc radnym, myślę, że znalazłbym inne metody. Dlatego, że jeszcze raz chciałbym przybliżyć, jaka jest procedura głosowania, czy w ogóle tworzenia budżetu. Określa statut gminy te zasady procedowania i tworzenia i przyjmowania budżetu w drodze głosowania, bo nad budżetem pracujemy już kilka miesięcy wcześniej. Wszystkie komisje problemowe Rady Miasta pracują, składają wnioski do budżetu. Nie wszystkie wnioski są ujmowane w budżecie przez prezydenta i potem na sesji budżetowej jest nawet specjalny punkt, czyli głosowanie, debata i głosowanie nad wnioskami złożonymi przez komisję, które nie zostały uwzględnione w budżecie miasta przez prezydenta. I powiem tak, dwudziestego grudnia na sesji budżetowej nie zrealizowaliśmy tego punktu, bo nie było żadnych wniosków, nie było nad czym głosować. Radni, którzy wczoraj podpisali oświadczenie, nie złożyli żadnych sugestii, więc y, żadnych propozycji zmian w budżecie, więc no, y, Jak mieliśmy się odnieść, jak prezydent, jak urząd miał się odnieść do, do, do tej postawy, kiedy nie było żadnych...
Czyli żadnych aspektów formalnych nie było, tylko taka pyskówka?
Znaczy to nie, nie, ja bym nie, nie nazywał tego pyskówką, tylko no, trudno zmienić budżet, jeżeli nie ma się sugestii czy wskazówek, że nie wiem, dał, za, za mało pieniędzy przeznaczyliśmy na kulturę lub za dużo, za mało lub za dużo na sport, chcemy taką, a nie inną inwestycję. Niczego takiego nie było. Więc y, trudno się na, trudno jest mi się odnieść do, do sugestii radnych, bo tych sugestii nie było. A odnośnie... Y,
Czyli nie wywierał pan nacisków na poszczególnych radnych?
ale jak można wywierać naciski na radnych? To znaczy każdy z nas wypełnia swój mandat y, zgodnie ze swoją, ze swoim przekonaniem, ze swoją odpowiedzialnością, więc tutaj nie ma, nie ma takiej opcji. Każdy radny głosuje tak, jak uważa za, za, za słuszne. Mam nadzieję, że kieruje się dobrem miasta, bo od tego jesteśmy. A odnośnie wczorajszej sesji, no myślę, że są inne w-, sposoby wyrażania swojej odrębnej głosu czy przekonania, bo nieprzychodzenie na sesję i wydawanie oświadczenia, kiedy nie złożyło się żadnych sugestii co do budżetu, bo to jest smutne. Ja jestem w stanie usiąść i rozmawiać o każdej sprawie, tylko tutaj nie było, że tak powiem, z drugiej strony żadnej, żadnej woli, żadnej sugestii. Więc co miałem zmienić w budżecie, nie mając po drugiej stronie no, chętnych do rozmowy. Ale uważam, że nieprzychodzenie na sesji, tak jak pan redaktor powiedział, no nie jest to postawa obywatelska. Można było przyjść do urzędu, zasiąść na sesji, nie podpisać listy obecności, ale pokazać, że mi zależy na, na, na losach miasta. To jest jedna z najważniejszych uchwał, jakie w ciągu roku Rada podejmuje. Na bazie tej uchwały są realizowane zadania bieżące gminy, funkcjonuje komunikacja, szkoły, sport, kultura. Na bazie tej uchwały realizowane są inwestycje miejskie, więc no, to jest jedna z najważniejszych uchwał podejmowanych w ciągu danego roku, więc można było przyjść na sesję, nie podpisać listy obecności, wyrazić swoją obecnością swoje zaangażowanie, a jednocześnie to swoje stanowisko odrębne, aczkolwiek żeby mieć odrębne stanowisko, to warto wskazać, ja uważam, że powinno być inaczej. A tak jak jeden z radnych powiedział, coś tam chcemy udowodnić, no trudno mi się do tego odnieść, więc panie rektorze, nie potrafię. Ja tylko chcę wyrazić pełne uznanie dla radnych, którzy wczoraj przyszli, mimo tego, że to jest okres między świętami i Nowym Rokiem, i zdecydowali się przyjąć ten budżet i chcą go realizować. Mimo tego, że na pewno nie wszyscy są zadowoleni, bo tak jak ja i, i wszyscy radni i, i mieszkańcy chcielibyśmy, żeby było więcej środków na inwestycje. Ale jest tak, jak jest. Mamy tyle przychodów do budżetu i tyle pieniędzy możemy wydać i staramy się mimo tej trudnej sytuacji. Przypominam, że spłacamy duże zadłużenie. W tym roku spłacimy trzydzieści jeden milionów kredytów i odsetek. trzydzieści jeden milionów to jest, gdyby te pieniądze przeznaczyć na inwestycje, to można zbudować dziesięć sal gimnastycznych. Więc zobaczcie Państwo, jak, jak trudna jest sytuacja, a mimo tego Ci radni, którzy wczoraj przyszli, no podjęli się trudnego uchwalenia budżetu w trudnych czasach za mniejsze pieniądze niż, niż w latach poprzednich.